Takie info przed rozpoczęciem filmu. To, co zobaczysz, to bitwa historyczna rozegrana przez naszych widzów. Nie mieliśmy żadnego wpływu na to, jak to się potoczy. Jeśli chcesz wziąć udział w kolejnej, to dołącz do serwera Discord i zapisz się. Bitwy będą średnio raz w tygodniu. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy. Kampania w Afryce. Niemieckie wojska otrzymują rozkaz obrony Fortu Capuzzo oraz pobliskiego miasta. Część informacji jest przekazana pod szyfrem Enigmy. Aliantom udało się wiadomość przechwycić, jednakże nie udało się złamać szyfru. Niemieckie siły, mimo małej liczebności, rozproszyły się na całej linii frontu. Kapitan Yamato wziął do serca rozkaz z naczelnego dowództwa Rzeszy. Dwie maszyny niemieckie przy wsparciu dwóch czołgów włoskich obstawiały wschodnie drogi do miasta, bo właśnie od tej strony spodziewano się ataku nieprzyjaciela. Wschodnią część fortu obstawiały natomiast rozmieszczone na górce dwa pancery trzy F. Główne siły niemieckie, a więc baterie Flak osiemdziesiąt osiem milimetrów oraz wspierające je pojazdy P Z trzy F oraz P Z cztery F znajdowały się pomiędzy miastem a fortem Capuzzo. Zarządzono ciszę radiową.
Cisza radiowa.
Tymczasem po drugiej stronie formowały się wojska brytyjskie, złożone z sześciu czołgów ciężkich Matylda oraz sześciu Crusaderów Mark dwa. Wywiad brytyjski informował o tym, że słabsze czołgi włoskie znajdują się od strony miasta. Trzy Crusadery wyruszyły w stronę fortu, a dwa miały za zadanie flankować przeciwnika. Główna siła uderzeniowa wojsk królewskich została wysłana na miasto, wszystkie sześć czołgów ciężkich Matylda. Pierwsze starcie rozpoczęło się między grupą nacierającą na fort. Po paru chwilach padły pierwsze strzały.
O, widzę, widzę Crusadera. O, pierwszy zginął.
Oraz pojawiły się pierwsze straty. Podczas kiedy natarcie na północ było związane walką, główna żelazna pięść brytyjska docierała do miasta. I pierwsze raporty niemieckie docierają drogą radiową.
Spider tutaj.
Dobra.
Informacja o Crusaderze jest oczywiście prawdziwa, ale niemieckiemu czołgiście umyka cała linia Matyld, przez co główne siły uderzeniowe nadal poruszają się bez wykrycia. I pierwsze spotkanie z Matyldami przypada na włoski czołg, który prawdopodobnie z emocji lub w chaosie walki nie widzi, z iloma tak naprawdę Matyldami przyjdzie mu się zmierzyć.
Matilda. Dwie Matildy. Jak nie trzy.
Otwiera pierwszy ogień. Jednak nie udaje mu się przebić przez pancerz brytyjski. Jeden z celnych strzałów Matyldy odbija się od jego pancerza, ale ogień nieprzyjaciela nie zatrzyma się na jednym strzale.
Słysząc kolejne komunikaty o przesuwaniu się Matyld, pada rozkaz o wycofaniu działa osiemdziesiąt osiem milimetrów, aby mógł wspomóc dodatkowym ogniem.
To Roxu, odwróć się, odwróć się Roxu, odwróć się dotąd i po prostu wal do nich. Podejdź lekko wyżej i wal do tych Matyld tam.
Wojska brytyjskie nie zatrzymują się nawet na chwilę, eliminując wroga jednego za drugim. W tym samym czasie na północy dwa pozostałe Crusadery rozdzieliły się. Jeden z nich zmierzał do centrum, kiedy drugi starał się walczyć z pancerami na wzgórzu. Dodatkowy ogień z flaka trafia Matyldę, ale jest na odsłoniętym terenie i gdy tylko wojska brytyjskie zauważyły pozycję niemieckiego działa, otwierają do niego ogień. Sytuacja niemiecka staje się krytyczna. Włoski pojazd, który prawdopodobnie nie miał informacji, w chaosie bitewnym stara się objeżdżać linię Matyld od tyłu. W tym samym czasie osamotniony P Z trzy F otwiera złączony atak sześciu Matyld oraz Crusaderów, które skończyły okrążać góry. A gdyby tego było mało, od tyłu zajeżdża Crusader, który wjechał w środek formacji, o którym nie mieli pojęcia żołnierze niemieccy. Dlatego ani Flak, ani P Z cztery F nie podejmują żadnych działań. Miasto zostało zdobyte przez siły brytyjskie. Dopiero teraz druga osiemdziesiątka ósemka podejmuje decyzję o podjęciu walki i przesuwa się do ofensywy, zapewne całkowicie nieświadoma, że w mieście nie ma już nikogo żywego.
Franau, jestem za tobą, zajmij moją pozycję. Ja zastosuję
A gdyby tego było mało, spotyka Matyldy na krótkim dystansie, totalnie nieprzygotowany.
Są na mnie.
W tym momencie pancer walczącym na północy postanawia również pojechać na pomoc. Pech chciał, że taki sam plan miał Crusader, z którym walczył. Zaczyna się ostatnia próba komunikacji z towarzyszami broni, którzy już nie są wśród żywych.
Środkiem coś jedzie? Środkiem coś jedzie. Halo? Czy środkiem coś jedzie?
Wojska brytyjskie wygrały bitwę.